Tutaj padło sformułowanie, że masz osoby w telewizji, które lubisz bardziej, lubisz mniej. No nie mogę tego nie podchwycić, bo teraz chciałam was trochę podpytać jednak o pytanie na śniadanie, no bo nie oszukujmy się, te same godziny emisji, podobny format, tematyka.
Ci sami byli partnerzy.
No i co myślicie o tym, co teraz dzieje się w pytaniu na śniadanie?
Karolina.
Karolina, ja to już mówiłam w kilku rozmowach i powiem to raz jeszcze. Mnie się zdarza oglądać konkurencję, bo uważam, że to jest wręcz niezbędne. To znaczy, moim zdaniem my musimy patrzeć na siebie nawzajem, żeby wiedzieć, co sobie, co oferujemy, co my oferujemy, co oferuje nasza konkurencja. Jeśli pytasz o Roberta, to ja bardzo za Roberta trzymam kciuki. Ja uważam, że to jest świetny dziennikarz i fajnie, że się spełnia w swojej nowej roli. Natomiast wiesz co, to jest tak bardzo subiektywna historia, co się komu podoba. Nie ma żadnego znaczenia, czy ja wolę tę parę, czy tamtą, czy mnie się bardziej podoba ta gwiazda telewizji, czy inna, dlatego że telewizja śniadaniowa, ta poranna jest naprawdę dla wszystkich. I to, czy Ania ma swoich faworytów, czy ja, to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że to widzowie codziennie pilotem decydują o tym, co i kogo chcą oglądać. Więc ja nie mam faworytów, bo ja po prostu uważam, że to jest taki przegląd tematów, taki przegląd postaci się tam pojawiających, że to nie jest tak, że ja włączam rano konkurencję i mówię, a ci prowadzą tak, a ci tak. Nie, ja patrzę bardziej na to, o czym ten program jest, w porównaniu też do naszego.
Ale wiesz, że teraz Telewizja Republika też podobno uruchamia swoją śniadaniówkę, więc jeszcze tak dorzucę, że jeszcze będziesz mogła nas pewnie pytać o, o konkurencję tam. Jakby co.
Na razie skupmy się na telewizji polskiej, no bo też tak chcę was zapytać jako e, dziennikarek, bo tak naprawdę cały e, poprzedni skład pytania na śniadanie został pożegnany. Czy waszym zdaniem to jest dobry krok, e, że żegna się wszystkich e, od razu i wprowadza nowych, no też starych prowadzących, bo niektórzy powrócili?
Gdybym miała taki zasób wiedzy, by oceniać, czy to jest dobre, to byłabym producentką jakiegoś dużego programu, a nie mam. Ja nie mam narzędzi do tego, żeby to oceniać. Wiesz, ja myślę sobie, że ludzie, którzy zarządzają programami telewizyjnymi, stacjami, to są ludzie, którzy wiedzą, co robią i należy im ufać. I jeżeli taka była decyzja tamtych rządzących, no to to jest ich decyzja i byłoby bardzo nie na miejscu, gdybym próbowała to oceniać, bo po prostu nie mam ku temu kompetencji, wiesz. Ja mogę ocenić, tak jak ci już wcześniej powiedziałam, to jak kto prowadzi program, no bo to robimy i powiedzmy, że na tym się znamy, albo przynajmniej uczymy się, żeby się na tym znać.
No tam uczymy się już, dajże spokój.
No znamy, no dobra, no niech będzie, niech będzie.
No wiadomo.
Oczywiście te trzy miesiące po prostu jesteśmy ekspertkami, no ale nie mogę oceniać tego, jak kto, jakie kto podejmuje decyzje personalne, bo po prostu, wiesz, nie mam zasobów ku temu.
No słuchaj, no z mojej strony zje... to jest tak, zmiany są esencją świata i tak naprawdę no jedyną stałą jest zmiana i my się możemy tylko do tego tańca przyłączyć. Oczywiście, że dla tych, którzy odchodzą, No to nie jest przyjemne siłą rzeczy. Natomiast media to jest taki biznes, który nie jest też dany raz na zawsze. I abstrahując tutaj od pytania na śniadanie czy od nas, no po prostu te zmiany były, są i będą. I czasami e, mam wrażenie, w Wielkiej Brytanii ten temat się też przewija, bo tam przecież też najróżniejsze zmiany również w tych telewizjach porannych, no że po prostu to nie są też kontrakty podpisywane do śmierci i o tym trzeba pamiętać.
Mhm. To chyba kiedyś Nina Terentiew powiedziała, jak już tak mówimy o konkurencji, że telewizja to nie jest żona, tylko kochanka i nie wolno się w niej zakochiwać.
O właśnie.
I, i trochę tak jest. Ania ma rację. To jest środowisko oparte na zmianie i nie wolno zakładać, byłoby to bardzo niedobre dla naszego zdrowia psychicznego, gdybyśmy zakładali, że jak już jesteśmy w tej telewizji, to jesteśmy w niej na zawsze. To jest piękna przygoda w życiu, zawsze to powtarzam i zawsze będziemy wdzięczne za to, że ją przeżywamy, ale ona się może w każdej chwili skończyć i to jest zupełnie normalne dla tego środowiska.
I to też jest, mówię to zupełnie szczerze, taki fajny akurat w moim przypadku, w twoim zapewne też, wentyl bezpieczeństwa, bo człowiek docenia, człowiek pamięta, a jak wiemy, pycha kroczy przed upadkiem, więc to też pionizuje.
Ulubiona para w takim razie z programu Dzień Dobry T V N i z programu Pytanie na śniadanie.
Z programu Dzień Dobry T V N to jest jedna. Dwie takie blondynki są nowe. To jest moja ulubiona para.
No właśnie, ale wiesz co? Ja chciałam dokładnie to samo powiedzieć.
No masz.
Tak, tak. Ja, ja po prostu stawiam na nas i tyle. Wiadomo, kochamy Dorotę, <laughs> kochamy Marcina, nieustannie to powtarzamy, ale naprawdę, tak.
Wiadomo.
Ja bardzo jestem za nami i za tym duetem. W ogóle mhm. jeszcze, słuchaj, nawiążę na chwilę do tego hejtu trochę, o którym wspomniałaś, że ludzie już teraz za bardzo w tych nawet negatywnych komentarzach nas nie rozdzielają, tylko tam mówią dwie blondyny, więc to jest dowód na to, że zbudowałyśmy duet.
Wiesz, co nam się podoba? Znaczy, mi, zobacz, ja już mówię tak za nas, bo my jesteśmy już takie, takie bliźniaczki. Wiesz, co mnie się podoba w naszym programie? To, że każda z par prowadzących jest naprawdę zupełnie inna i to nas odróżnia od konkurencji, dlatego że, zobacz, zupełnie inną parą jest Paulina i Damian. Jedno i drugie są rodzicami, mają to doświadczenie rodzicielskie, są młodymi, fajnymi, kolorowymi ludźmi. No Marcin i Dorota to jest instytucja sama w sobie, to są ikony, tu w ogóle nawet nie, nie trzeba wiele mówić. Ewa i Krzysztof to są znakomici dziennikarze z doświadczeniem, tacy nasi trochę nauczyciele, zresztą dosłownie, mentorzy, no i my dwie wariatki. To jest bardzo fajne, że tak postawiono na taką dywersyfikację też prowadzących, a co za tym idzie moim zdaniem też publiczności, bo my jesteśmy naprawdę dla każdego jako program.
To prawda, no tutaj akurat nie mogę zbyt wiele dodać. Mogę na sekundę jeszcze się odbić do pytania na śniadanie, że tam, <laughs> jak się ucieszyła, <laughs> będzie head.
Bo tam ta strategia jest ewidentnie inna. Tam te wszystkie pary są trochę zbudowane według tego samego sznytu, że jest starsza, bardzo doświadczona dziennikarka i trochę młodszy chłopak. Niekoniecznie tak znany jak ta kobieta. No bardzo to jest też ciekawe i zwróciłam na to uwagę.
No dobrze, pominęłyście milczeniem ulubioną parę z pytania na śniadanie, więc nie będę tu...
A nie, ale z dzień dobry pytałaś o dzień dobry.
Ale też pytanie na śniadanie.
Ale pytanie też.
Żartujesz. Aha, to mój mózg wymazał.
No nie. A macie?
No to poczekaj, niech się skupię. Czekaj, ale tak, tak naprawdę musiałabyś mhm. ulubioną parę. Nie, nie no, mój ulubiony z chłopaków to jest Robert, czyli ta, po, połowa pary. Ja jestem lojalną byłą żoną telewizyjną.
Dobrze, że jesteś lojalną, aktualną też, kochana. Ym, Wiesz co, Karolina? Ym, To, to, to nie dlatego, że ja teraz próbuję być poprawna, poprawna politycznie, ale ja nie mam chyba ulubionej e, pary w pytaniu na śniadanie. Wydaje mi się, że Aśka z Robertem fajnie się dogadują jako duet. W sensie widać między nimi, że oni się chyba lubią. E, A to jest bardzo ważne w tej pracy, bo my wiemy, że jak nie ma chemii poza, to nie będzie chemii i na ekranie.